Nazywam się Natalia Rybka, mam 16 lat i mieszkam w Łodzi. Tańczę od czwartego roku życia. Swoją przygodę z tańcem klasycznym zaczęłam 3 lata temu. Chodzę do niepublicznej szkoły baletowej, Szkoły Sztuki Tańca w Łodzi. Balet daje mi ogromną satysfakcję. Kiedy wychodzę na scenę i słyszę brawa, mam pewność, że publiczność doceniła mój trud i wysiłek włożony w pracę. Nie ukrywam, kocham ten moment, kiedy wychodzę na scenę ukłonić się. Wtedy wszystkie pary oczu zwrócone są na mnie. Przed wyjściem na scenę odczuwam wielki stres, ale kiedy wychodzę zza kulis, stres mija i liczy się tylko taniec. Ludzie, którzy nie tańczą, tylko oglądają, często myślą, że balet jest to coś sztywnego. Moim zdaniem ten rodzaj tańca jest czymś więcej niż tylko zbiorem póz i ruchów. Jest po prostu magią. Wiem to na własnym przykładzie. Zaczynałam moją przygodę z tańcem od tańca nowoczesnego. Lecz odeszłam ze szkoły, bo nie miałam tam żadnych perspektyw. Z dnia na dzień wyszukałam w internecie stronę Niepubliczna Szkoła Baletowa, rekrutację. Weszłam do rodziców do pokoju i oznajmiłam im, że chcę spróbować sił w balecie. Moja mama na to, że to nie jest zbyt dobry pomysł, bo zawsze tańczyłam takie style jak hip-hop, jazz, modern. Niemniej jednak ja się nie poddałam i poszłam na rekrutację. Pani Elżbieta Wiśniewska wprowadziła mnie w świat baletu i to ona otworzyła mi serce na tą sztukę. Dzięki niej mam teraz mój drugi dom, którym jest szkoła baletowa.
Tak naprawdę taniec towarzyszy mi wszędzie i całą mnie wypełnia. Tancerz jest to zawód, którym nie jest się przez 8 godzin, lecz przez całą dobę. Wiadomo, że niekiedy trzeba sobie odmówić sobotnich imprez i tym podobnych wyjść, aby wstać na zajęcia. Ale uważam, że to był słuszny wybór, dlatego że przynajmniej nie mam czasu na głupoty. Moje zdjęcie wisi na ścianie najlepszych uczniów, ale nie mogę powiedzieć, że jestem najlepsza. Dlatego, że wciąż rozwijam się i pracuję nad tym, aby być najlepsza. Jedni mają technikę, inni mają wyraz artystyczny, ale wszyscy dążymy do tego, aby mieć i to, i to. Miałam w swoim życiu osobę, dzięki której zrozumiałam, że nie jestem tutaj po to, aby nawiązywać przyjaźnie, lecz po to, żeby się czegoś nauczyć. Wychodzę z tego założenia, że ludzie, którzy się pojawiają na mojej drodze życiowej, są po to, aby mnie czegoś nauczyć i tego się trzymam. Tak zwanego kopa do pracy daje mi to, że za kilkanaście lat będę patrzyła na zdjęcia, filmy i przypomni mi się, że byłam spełniona w tym, co robiłam. Że po skończonej karierze zawodowej na drodze życiowej pojawią się małe dziewczynki w koczkach i że będę od początku przekazywała im moją zdobytą wiedzę. O tym marzę i tego pragnę z całego serca, żebym mogła przekazać dalej to, co było mi dane nauczyć się od moich nauczycieli w całym moim życiu. Jednakże całe serce oddaję pani Elżbiecie Wiśniewskiej, która zaszczepiła w moim sercu miłość do tańca klasycznego. Jestem strasznie szczęśliwa i mam nadzieję, że to widać. Kocham to, co robię i nie zamieniłabym tego na żadne inne życie.